Ćwiczenia utylitarne, chód, bieg, skok, czołgania, wspinania, dźwigania, rzuty i chwyty. Chód, bieg, skok, pokonywanie przeszkód, wspinania, przenoszenia ciężaru, rzuty i chwyty rozwiązują u ćwiczącego ogólną sprawność fizyczną i zdolność przystosowania się do otaczającego środowiska zewnętrznego. Tego rodzaju powszechne formy ruchowe wzbogacają motorykę i stwarzają podstawę do opanowania rekreacyjnych i sportowych form ruchowych. Chód. Chód jest podstawową formą ruchu lokomocyjnego człowieka, wyuczonego w toku rozwoju osobniczego. W czasie chodu pracują dynamicznie i na ogół rytmicznie duże grupy mięśniowe, co stwarza dobre warunki do wzmocnienia muskulatury i poprawy pracy układu krążenia i oddechu. Technika chodu ma znaczny wpływ na kręgosłup. Błędy występujące w czasie chodu przenoszone są na cały układ ruchowy i bardzo często powodują występowanie bólów kręgosłupa. Poprawnego chodu należy uczyć zarówno ze względów ortopedycznych, jak i estetycznych. Należy uczyć młodzież, a szczególnie dziewczęta, eleganckiego poruszania się. Przede wszystkim należy wyuczyć poprawnego stawiania stopy, prawidłowego utrzymania głowy i klatki piersiowej i eliminowania przyruchów, czyli wahań tułowia. W celu opanowania poprawnej techniki chodu i wzmacniania muskulatury stosuje się różnorodne sposoby poruszania się, jak na przykład chody na palcach, piętach, zewnętrznych krawędziach stóp, kroki dostawne i skrzyżne z wysokim unoszeniem kolan, z przysiadami, wypadami itp., chody po wyznaczonej linii ze zmianą kierunków na określone sygnały, z różnorodnymi ruchami rąk, wymachy, krążenie, z użyciem przyborów, np. woreczków, kółka ringo itp. Rytmiczne chody i marsze w takt muzyki, w rytm gry instrumentów perkusyjnych, np. tamburin, z dodatkowymi zadaniami ruchowymi, np. przysiady, podskoki, taktowania nogami itp. Rytmiczne marsze do muzyki i ze śpiewem są najbardziej zalecaną formą nauczania i doskonalenia prawidłowego chodu zarówno ze względów estetycznych, jak i korekcyjnych. Bieg. Bieg w porównaniu z chodem jest bardziej dynamicznym sposobem poruszania się, co wiąże się z większym obciążeniem układu ruchowego, a tym samym układu krążenia i oddychania. Dzięki temu bieg jest doskonałym środkiem kształtowania kondycji. Natężenie pracy w biegu można regulować przez czas trwania, tempo i sposób wykonywania. Poprawnej techniki biegu należy, podobnie jak chodu, uczyć od najmłodszych lat życia, zwracając uwagę na poprawność stawiania stóp, koordynację pracy rąk i nóg, na elastyczność i ekonomikę ruchu. Przykładowe formy doskonalenia techniki biegu. Bieg w miejscu, bieg z wysokim unoszeniem kolan, bieg z uderzaniem piętami o pośladki, bieg ze zmianą tempa, kierunku, z reagowaniem na sygnały, bieg w przód, w tył, bokiem, skrzyżnie, bieg z podskokami, obrotami, z podrzucaniem przyborów, woreczka, piłki, kółka, ringo itp.
Bieg w rytm muzyki, tamburyn itp. Bieg slalomem, bieg z pokonywaniem przeszkód, bieg ze skakanką itp. Czołgania i pełzania. W czołganiu i pełzaniu występuje skoordynowana praca mięśni całego ciała i z tego względu są to doskonałe ćwiczenia kształtujące zwinność, siłę i ogólną kondycję. Istnieją różne sposoby czołgania. 1. Na czworakach, 2. Na boku, 3. Na płask, pełzania. Czołganie na czworakach można wykonywać na stopach i dłoniach, a także na kolanach i dłoniach. W czołganiu na kolanach należy czynić to zawsze na miękkim podłożu, materacach, filcach, trawie, piasku, aby nie uszkodzić stawów kolanowych. Inną odmianą jest czołganie na tak zwanych półczworakach, to jest kolanach i przedramionach. W czołganiu na boku ćwiczący opiera się na jednym przedramieniu i na jednej nodze, udzie i podudziu. Odpychając się drugą ręką i stopą drugiej nogi. Czołganie na płask, pełzanie wykonuje się w leżeniu przodem. Polega ono na przesuwaniu do przodu na przemian jednej i drugiej ręki i jednej i drugiej nogi. Czołgania i pełzania stosuje się w różnorodnych zabawach, podchodach w połączeniu z innymi elementami, jak biegi, przeskoki, wspinania, pokonywania przeszkód, np. pełzania pod ławeczką, pod nogami współćwiczących itp. Wspinania. Wspinania charakteryzują się intensywną pracą mięśni całego ciała, a zwłaszcza ramion i pasa barkowego. Są doskonałym środkiem rozwijania siły i koordynacji ruchowej. Najdogodniejszym przyrządem do wspinania są drabinki gimnastyczne, drabina sznurowa, skośne ustawienie ławeczki, liny, żerdzie, kratownice, a także naturalne przyrządy, drzewa. Są to zbyt mało doceniane urządzenia służące rozwoju siły, wzmacnianiu mięśni posturalnych, zapewniających utrzymywanie prawidłowej postawy. Wspinania są bardzo chętnie wykonywane przez dzieci i młodzież, szczególnie gdy są wplatane do różnego rodzaju torów przeszkód albo jako jedno z zadań obwodu ćwiczebnego. Podczas wspinań specjalną uwagę należy przywiązać do zapewniania bezpieczeństwa ćwiczących. Jednym z najskuteczniejszych środków gwarantujących bezpieczeństwo ćwiczących jest przemyślenie metodyczne, postępowanie, dostosowanie zadań do możliwości ćwiczących, do wieku, płci i poziomu sprawnościowego. Miejsca pod przyrządami do wspinań winny być zabezpieczone materacami, gąbkami, a na wolnym powietrzu ogródki jordanowskie, zielone sale, dołami z piaskiem i trocinami. Dźwignia. Ćwiczenia z podnoszeniem i przenoszeniem ciężarów kształtują siłę i, co bardzo ważne, umiejętność ekonomicznego i poprawnego rozkładu sił. Przy uczeniu dźwignia ciężarów należy szczególną uwagę zwrócić na sposób dźwigania.
Przez przysiad, a nie skłon tułowia, w celu uniknięcia przeciążeń kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Obciążeniem w dźwigniach jest najczęściej masa ciała partnera. W postępowaniu metodycznym najwłaściwsze jest rozpoczynanie dźwigni w trójkach, przenoszenie jednego ćwiczącego przez dwóch. Przykładowe formy dźwigań w trójkach: przenoszenie na krzesełku, na złączonych rękach, przenoszenie w siadzie rozkrocznym, przenoszenie rannego z chwytami za nogi i podpachy, dźwiganie kłody, unoszenie ćwiczącego usztywnionego w pozycji poziomej, przenoszenie na lasce gimnastycznej w siadzie w zwisie. W dźwigach parami, np. przenoszenie na barana, należy starannie dobierać partnerów pod względem siły i masy ciała. Rzuty i chwyty. Ćwiczenia rzutów i chwytów są doskonałym środkiem rozwijania koordynacji ruchowej, doskonalenia zręczności, celności, kształtowania siły mięśni, szczególnie mięśni ramion i pasa barkowego, i rozwijania głębokiego czucia mięśniowego, które rozwija się doskonale przez stosowanie rzutów wymagających odpowiedniej siły do wykonywania ich na określoną odległość i do określonego celu. Użycie różnych przyborów do rzutów zmusza ćwiczących do dostosowywania wysiłków mięśniowych do wagi przyborów takich jak woreczków z grochem, małych piłeczek, piłek dętych, piłek lekarskich itp. W celu doskonalenia koordynacji ruchowej należy stosować różnorodne formy rzutów, jak np. z obrotami, podskokami, spod nogi z zawiązanymi oczami, precyzyjne rzuty do celu, zwiększenie tempa rzutów, rzuty w pozycjach równoważnych, na odwróconej ławeczce itp. Po opanowaniu odpowiednich nawyków bardzo korzystne jest włączenie rzutów i chwytów do wyścigów sztafet, torów przeszkód oraz różnorodnych zabaw. Ćwiczenia zwinnościowo-akrobatyczne. Celem ćwiczeń akrobatycznych jest dążenie do opanowania umiejętności, nawyków, sprawnego władania ciałem w szybko zmieniających się pozycjach. Tak rozumiane ćwiczenia akrobatyczne wymagają od ćwiczących kształtowania wszystkich cech motorycznych, w szczególności zwinności. Akrobatyka w lekcji WF wprowadza urozmaicenie, ożywienie, a przez to zwiększa zainteresowanie lekcją, pobudzając uczniów do aktywności. Ćwiczenia akrobatyczne mogą być uprawiane przez wielu ćwiczących jednocześnie, zarówno w formie ścisłej, jak i zabawowej. Z przyborami i ze współćwiczącym doskonalą czynności lokomocyjne, kształtują nawyki samoochrony, np. pady, kształtują odwagę wewnętrzną, dyscyplinę, zdecydowanie. W nauczaniu akrobatyki należy często stosować formy zabawowe, które nie wymagają dokładnego egzekwowania ćwiczeń. Pozwalają natomiast zachować ich swobodny i naturalny charakter. Podczas nauczania trudniejszych ćwiczeń należy pamiętać o skutecznej pomocy i ochronie. Należy też zadbać o przygotowanie miejsca do ćwiczeń, materace, gąbki, filce itp. Przed przystąpieniem do nauczania elementów akrobatycznych konieczne jest opanowanie niektórych ćwiczeń przygotowawczych i pomocniczych, takich jak umiejętność rozbiegu, wyskoku, naskoku, odbicia i odepchnięcia z rąk. Należy też systematycznie wzmacniać mięśnie i więzadła stawów. Ćwiczenia zwinnościowo-akrobatyczne dzielą się na dynamiczne i statyczne.
Ćwiczenia dynamiczne. Ćwiczenia dynamiczne charakteryzują się szybkimi przemieszczeniami ciała na podłożu i w powietrzu, połączonymi z obrotami wzdłuż osi ciała poprzecznej lub podłużnej. Do ćwiczeń dynamicznych zalicza się przetoczenia, przewroty, wychwyty, przerzuty, wolne przerzuty i przerzuty salta. Przetoczenia. Przetoczenia to ćwiczenia polegające na kontakcie kolejnych części ciała z podłożem bez przewrotu przez głowę. Mogą być wykonywane w przód, w tył, w bok, z różnych pozycji wyjściowych w skuleniu, otułowiu złamanym i wygięciu. Przykłady. Przetoczenia w skuleniu. Z leżenia tyłem, skulenie i przetoczenie w przód i w tył. Rysunek 107. Z siadu skulonego lub przysiadu podpartego. Przetoczenie w tył na plecy i z powrotem. Rysunek 108. Z siadu prostego przetoczenie w tył do leżenia przewrotnego lub przerzutnego. Przetoczenia w bok. Z leżenia przodem, ramiona w górę, przetoczenia w prawo i w lewo lub ciągłe toczenie. Rysunek 109. Z klęku podpartego lub siadu klęcznego przetoczenia przez leżenie tyłem do pozycji wyjściowej. Z siadu rozkrocznego przetoczenie bokiem w pozycji łamanej z obrotem 180 stopni do siadu rozkrocznego. Przetoczenie w wygięciu. Przetoczenie w tył przez bok, kołyska, z siadu prostego lub leżenia przewrotnego do leżenia przodem. Przetoczenia do kołyski ze stania na rękach wykonuje się w ten sposób, że uginając ręce i przenosząc barki do przodu należy opuścić się na klatkę piersiową i w tej pozycji poprzez wyprostowanie rąk przetoczyć na biodra w silnym wygięciu. Przewroty. Przewroty to ćwiczenia charakteryzujące się obrotem wokół osi poprzecznej ciała z przewrotem przez głowę przy ciągłym kontakcie z podłożem. Przewroty w przód. Z przysiadu podpartego należy skłonić głowę, unieść biodra i przenieść ciężar ciała na ręce, po czym ugiąć ramiona, oprzeć kark na podłożu i wykorzystać odbicie nogami. Przetoczyć się na plecach, np. do przysiadu podpartego. W czasie przewrotu nogi powinny być ugięte tak, by kolana przylegały do klatki piersiowej. Rysunek 110. Błędy. Brak amortyzacji rękami i padanie na sztywne plecy, wykonanie przewrotu na głowie, niewytrzymanie skulenia, podpieranie się rękami. Metodyka nauczania. Naukę przewrotów należy rozpocząć od opanowania przetoczeń w skuleniu. Nauczanie przewrotu ułatwia zastosowanie pochylni i wykonywanie przewrotu z góry w dół. Do tego celu użyć można kilku ławeczek opartych skośnie o drabinki i pokrytych materacami. Rysunek 111. Zaleca się stosowanie pochylni poprzez unoszenia materaca za dwa rogi przez dwóch współćwiczących. Po opanowaniu podstawowej formy przewrotu w przód z przysiadu podpartego do przysiadu należy zwiększać odległość podparcia się rękami w stosunku do nóg i dążyć do uzyskania fazy lotu z całkowitym wyprostowaniem nóg. Przy odbiciu pomocne może tu być wykonywanie przewrotu z pozycji taczek, gdzie współćwiczący unosi nogi partnera do góry i pomaga w wykonywaniu przewrotu. Doskonalenie przewrotów W przód polega na wykonaniu ich z rozbiegu z odbicia jednonóż i obunóż, rysunek 112, z naskoku przez przeszkodę współćwiczącego i włączeniu przewrotów z podskokami, obrotami itp. Trudniejsze formy to przewroty do rozkroku i o nogach prostych złączonych. Przewroty te wymagają dużej gibkości w stawach biodrowych i poprawnej techniki wykonania. Przewrotu rozkrocznego naucza się z rozkroku podpartego z podwyższenia. Należy przy tym zwrócić uwagę na odepchnięcie rękami, które należy oprzeć o podłoże między nogami. Rysunek 113. Przewrotu o nogach prostych i złączonych naucza się podobnie, to znaczy z podwyższenia ze zwróceniem uwagi na wczesne i energiczne załamanie tułowia połączone z odepchnięciem się rękami od podłoża. Dalszym utrudnieniem jest wykonywanie tych przewrotów ze stania na rękach. Przewrót w tył. Z przysiadu podpartego należy pochylić głowę, przyjąć pozycję skuloną, następnie odepchnąć się rękami i przetoczyć w tył. W tym czasie ugięte ramiona należy przenieść w górę i w tył i oprzeć dłońmi na podłożu za głową. Po przetoczeniu się przez głowę wyprostować ramiona, unieść barki i tułów w górę i przejść do przysiadu podpartego, rysunek 114. Błędy w wykonywaniu ćwiczenia. Zbyt wolne przetaczanie się w tył. Prostowanie pleców w czasie przewrotu. Opóźnianie oparcia rąk za głową, szerokie rozchylanie łokci na zewnątrz, mało aktywne opieranie się na rękach, kończenie przewrotu na kolanach. Metodyka nauczania podobna jak w przewrotach w przód, ze szczególnym uwzględnieniem zachowania zaokrąglonej linii pleców, ułożenia i pracy ramion. Trudniejsze formy: przewrót w tył do uniku podpartego lub półszpagatu, przewrót w tył do skłonu podpartego w rozkroku, rysunek 115. Przewrót w tył do skłonu podpartego o nogach prostych i złączonych. Przewrót w tył do kołyski. Przewrót w tył do stania na głowie, rysunek 116. Przewrót w tył przez stanie na rękach, rysunek 117. <clears throat> Najtrudniejszym z tej grupy ćwiczeń jest przewrót w tył przez stanie na rękach. Po przetoczeniu na plecy do leżenia przewrotnego z siadu lub postawy dłonie oparte o podłoże następuje energiczny rzut nóg w górę z równocześnym szybkim odepchnięciem się i wyprostem ramion, co powoduje przejście przez chwilowe stanie na rękach do skłonu podpartego i postawy. Błędy. Zbyt późny lub wczesny rzut nóg albo słaba praca ramion, uginanie nóg. W doskonaleniu przewrotów należy często zmieniać i utrudniać pozycje wyjściowe i końcowe, np. trzymanie rąk na głowie, karku skrzyżnie na piersiach z chwytem za kostki itp. Stosować należy też różne rodzaje przewrotów i połączeń i łączyć je w układy ćwiczeń, np. przewrót w przód, wyskok w górę i przewrót w tył.
Przewrót w przód, wyskok z półobrotem i przewrót w tył. Przewrót w przód, wyskok z pełnym obrotem i przewrót w przód. Z naskoku przewrót w przód rozkroczny i przewrót w przód z rozbiegu, przewrót w przód o nogach prostych i złączonych, przewrót w przód rozkroczny i przewrót w przód. Przewrót w tył przez stanie na rękach, przewrót w tył w rozkroku, przewrót w tył. W nauczaniu i doskonaleniu przewrotów można także posługiwać się formami zabawowymi. Patrz rozdział Zabawy i gry gimnastyczne. Przewroty są ćwiczeniami łatwymi i niewymagającymi ochrony. Należy jedynie zabezpieczyć podłoże materacami, filcem itp. Wychwyty. Wychwyt to obrót ciała w przód z leżenia przewrotnego lub naskoku do stania na głowie, połączony z charakterystycznym rzutem nóg. Ruch wychwytowy. Wychwyt z głowy, z miejsca lub z rozbiegu wykonuje się naskok z oparciem czoła i rąk o podłoże. Po przejściu ugiętego tułowia przez linię pionu następuje rzut nóg w górę, w przód połączony z energicznym odepchnięciem się rękami od podłoża. Moment lotu występujący w wychwycie charakteryzuje się wygięciem tułowia i odchyleniem głowy. Doskok, lądowanie wykonuje się na śródstopie do przysiadu lub postawy z ramionami w górze. Rysunek 118. Wychwyt z karku, rys 119. Pozycja wyjściowa jest to leżenie przewrotne z oparciem dłoni o podłoże za głową. Następuje wyprost nóg w stawach biodrowych i uniesienie ich do leżenia przerzutnego. Załamanie tułowia bez opuszczenia bioder, energiczny rzut, nogi w przód, w górę i wyprostowanie tułowia. Równocześnie następuje odepchnięcie się rękami od podłoża, faza lotu i lądowanie jak wyżej. Błędy. Nieprawidłowe ułożenie głowy, karku i dłoni, zbyt niskie opuszczenie bioder, zły kierunek rzutu nogami, za słabe odepchnięcie się rękami. O kolejności nauczania wychwytów, to jest czy wpierw z głowy, czy z karku, zdania są podzielone. W wypadku nauczania wpierw wychwytu z głowy ćwiczący winien opanować uprzednie stanie na głowie. Ćwiczenia pomocnicze do wychwytu z głowy. Ze stania na głowie o tułowiu załamanym rzutem nóg wyprost rąk do chwilowego stania i przewrotu w przód. Rysunek 120. Z podwyższenia materace dwie części skrzyni na skokiem chwyt z głowy z pomocą, rysunek 121. Z rozbiegu naskok obunóż na podwyższenie i wychwyt z pomocą, rysunek 122. Ćwiczenia pomocnicze do wychwytu z karku. Z leżenia przewrotnego rzut nóg z postawy z podwyższenia z pomocą, rysunek 123. Ćwiczenia w trójkach. Ćwiczy w leżeniu przewrotnym, podaje ręce współćwiczącym stojącym z obu stron, którzy równocześnie z rzutem nóg ćwiczącego podnoszą go za ręce do postawy w wyciągnięciu. Rysunek 124. Wychwyt z karku z podwyższenia z 4-5 materaców lub z dwóch części skrzyni.
Ustawionej wzdłuż z pomocą. Trudniejsze formy. Ze stania na rękach opuszczanie się na kark i chwyt, wychwyt z głowy do siadu rozkrocznego, wychwyty z półobrotami do podporu leżąc przodem lub postawy. Wychwyty można łączyć z innymi ćwiczeniami, np. z przewrotami i przerzutami. Pomoc i ochrona polega na podtrzymywaniu ćwiczącego jedną ręką za ramię, a drugą pod plecy. Przerzuty. Przerzuty to obroty wyprostowanego ciała wzdłuż osi poprzecznej z chwilowym podparciem się rękami z lądowaniem na nogi. Rozróżnia się przerzuty bokiem, w przód i w tył. Wykonuje się z miejsca z rozbiegu jako elementy samodzielne i do połączeń z lądowaniem na dwie lub jedną nogę. Przerzut bokiem. Nauka przerzutu bokiem powinna być poprzedzona opanowaniem stania na rękach. Przerzut bokiem wykonuje się z postawy przodem, z miejsca lub rozbiegu z kolejnym oparciem nóg i rąk w jednej linii i tułowiem wyprostowanym, z lądowaniem do postawy rozkrocznej, rysunek 125. Błędy. Opieranie dwóch rąk równocześnie, zbytnie załamanie tułowia, uginanie nóg lub też ich łączenie, brak odepchnięcia z rąk, wykonanie w linii, ćwiczenia przygotowawcze w skłonie podpartym wysokie przeskoki z nogi na nogę. Przeskoki zawrotne nad ławeczką gimnastyczną lub górną częścią skrzyni, nogi w szerokim rozkroku, lądowanie na nogę zamachową. Przerzut bokiem z pochylni lub podwyższenia, rysunek 126. Przerzut bokiem z pomocą współćwiczącego, rysunek 127. Trudniejsze formy. Przerzut bokiem naskokiem, przerzut bokiem na jedną rękę, bliższą i dalszą. Pomoc i ochrona. Ochraniający stojąc za plecami ćwiczącego chwyta go skrzyżnie za biodra i idąc z nim pomaga w wykonaniu przerzutu.